Wizyta ukraińskich przedstawicieli była możliwa dzięki sympozjum, które odbywa się w Warszawie. Jego organizacją zajmuje się Związek Miast Polskich, którego przedstawiciele poprosili włodarzy miast naszego kraju o zorganizowanie kilkudniowych spotkań oraz praktyk dla wschodnich sąsiadów. Od wczoraj w Jeleniej Górze gości pani Antonina Nikitczenko z miasta Myrhorod, która poznaje zarówno nasze zwyczaje, jak i organizację pracy poszczególnych wydziałów oraz jednostek.
Moimi e, obowiązkami na Ukrainie są kultura, sport, edukacja, a także em, opieka społeczna z rodzinami, które nie są bardzo zabezpieczeni i mają małe dochody. Wczoraj poznałam się z organizacjami pozarządowymi i em, mam wnioski dla siebie, które możemy zrobić na Ukrainie.
Miasto Jelenia Góra od wielu lat współpracuje z ukraińskim Siewierodonieckiem, jednak ze względu na brak przedstawiciela w warszawskim seminarium Marcin Zawiła postanowił przyjąć delegację właśnie z Myrhorodu.
Wyraziliśmy zgodę. Oczywiście w pierwszej kolejności myśleliśmy o Siewierodoniecku, ale akurat chyba nie było uczestników. Siewierodonieck znajduje się w bezpośredniej bliskości frontu i stąd pewnie kłopoty i inne problemy, które mają tam ci samorządowcy, ale jesteśmy zawsze otwarci. Pani Antonina będzie u nas no, kilka dni. Zainteresowana była tymi sprawami takimi społecznymi, oświatą, kulturą. Postaramy się wszystko pokazać. No i bardzo miło, że, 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 że możemy być.
Oficjalna wizyta pani Antoniny Nikitczenko dobiegnie końca w Jeleniej Górze w najbliższy piątek.